Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku jestem z Fiko, Fiko, Fiko.
Elo, nagrywałem to drugi raz, bo się nagrywanie wyłączyło.
Tak, <laughs> prawda. I w dzisiejszym odcinku będziemy...
Ja jestem krabem.
Wytłumacz Filip, co będziemy w dzisiejszym odcinku robić.
Gramy w każdą tą wydarzenie, w każde, tylko nie w rankingowy i te tych ludzi tam.
I te, tutaj.
Ten TGS, wiecie.
No.
Mapy tych kluczowych.
Dobra. Prawda. I zaczynamy od miejskiej <laughs> zadymy i bierzemy Meg.
Bierz tą samą postać i lecimy.
Ty bierzesz Tika.
Ja biorę Tika jak ostatnio.
<laughs> Dobra.
<laughs> Wcale to nie było z 5 minut temu. Nie. O nie, Rafs. Wiko, przegraliśmy.
Przegraliśmy, przegraliśmy. Ja nie jestem botem, Lara Bambiki.
O, ja jestem. Przypadkowo chciałem najpierw walnąć tymi kurkami.
Problem.
Ej, ja dobrze rozwalam, bo ja mam taktykę.
Ej, ej, ja się pytam, jak my w 10 sekund straciliśmy połowę miasta? Filip, nie krzycz. Filip,
Ty miałeś to bronić, a nie rozwalać. Im pomóc.
jak my w 5 sekund straciliśmy połowę miasta, się pytam.
No weź to broń, a nie stoisz jak cymbał.
Bronię! Zabiłem właśnie każdego. I teraz atakuję.
A ja właśnie z Rico rozwalam. Nie! Tymon, ale Bambik. Bambik. O, Tymon 1%.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. To było szybkie.
Ale 29! Praktycznie całe zjechaliśmy.
O, ja jestem gwiazdą gry i tak. I co? Tak, mnie wyzywałeś, masz. Dobra. Teraz gramy 5 na 5 nokaucik. Kto tutaj gra?
Wybieram tą samą postać, albo nie.
Nie, tego nie było.
To była słaba postać.
Tego nie było. Wcale nie tak, że Filip, ja już wiem, jaką Filip wybierze postać. Nie, Filip, zgadnij, jaką ja wybierę postać.
Kito.
Nie zgadłeś. To jest
Baza.
Filip, przecież ja...
Serio, nie pamiętam.
<laughs> Ty masz zapominajkę. Dobra.
Mam demencję, sorry.
Sorry widzowie za mojego kolegę. Graliśmy w top...
Chwila, co? Kolegę?
Kolegę. <laughs> Dobra, lecimy.
Ej, czemu oni mają legendarną postać? Ja się na to nie godziłem.
Ej, czemu tu mutacji nie ma?
Nie wiem. Zabiłem, to się liczy. Chłopie, ja po prostu klikałem. Ja klikałem guzik i wysnajpiłem każdego tam.
Dobra, Baz jest głupi. Baza mamy głupiego.
Wiem. Obserwuję cię, dawaj. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Dobra, ja się wolno się chowam. Ja chyba uciekam, wiesz?
Trzeba HP. HP, HP. Dawaj. Dobrze. Do ultu idź. Dobrze.
Ucieczka, ucieczka. Nie, ja nie mam healowania w nim, więc. Jak to mnie sięgło? Sięgło! Dobra, umieram! Nie dało się nic.
Przegraliśmy.
To by nic nie dało, to by nic nie dało. To by nic nie dało. To by nic nie dało.
Nabij sobie ulta, bazie głupi. A kurde, ej, on może wygrać.
Ej!
O kurde.
Ej, on może wygrać. No.
Czemu on nie użył ulta?
Tylko musi tego typa pokonać.
Czemu on nie użył ulta, bambiku walony?
Nie wiem, bo ona nie wiem, gdzie on jest. Ma DHD. No dawaj na niego, a nie stoi z nim robi, zaraz zabija.
No użyj ulta! <laughs> O Boże święty.
On kampi na strefę.
Ja nie mogę, co on robi? On ma zeza.
Świetnie, świetnie, Piper by wygrał każdą gierkę, nie?
Dobra, spokojnie.
Świetnie, Bambiku, Bambiku, dodaj.
Spokojnie. Spokojnie, Filip. Wdech, wydech.
Ja zabijam Piper, Piper zabijam na chwilę.
Mam loa. Filip, nie wyzywajmy sojuszników. Trzeba mówić, że są świetni i wtedy im się ego podwyższy i wtedy wygra i wtedy będą się bardziej starać.
Umieram. No. <laughs> Co ty zrobiłeś?
No, że ochroniłem gadżetem. O nie, o nie, o nie, o nie! Zmarnowałem ulta. Umieram. Żegnaj. Ja ciągle umieram, jestem tragiczny. Ej, oni są nadal w piątkę, chłopie. Ej, mogłeś ult...
No to pokonaj łatwo.
Nie, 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 nie.
Chyba tak?
Ulta postaw i sobie tak strzelaj.
Zadać.
Gdzieś. O nie.
Ojej, po co, czemu ja się nie healuję?
Nie wiem. Ja mam wiedzieć. Teraz ty gadaj do widzów.
Czemu oni tak na mnie polują?
Filip, gadaj do widzów teraz ty.
Elo, elo, co mam mówić? Co za spocona Piper?
Masz mówić, co robisz.
Właśnie celuję w Piper, która jest gnojkiem. Próbuje mnie zabić stickiem.
Dobra, już nie musisz gadać. Ale możesz, komentuj, dawaj. Ty teraz jesteś prowadzącym kanału.
Rozwalam ich właśnie, rozwalam ich, widziałeś, widziałeś, jak ich rozwaliłem, widziałeś, widziałeś, widziałeś.
<laughs> Ej, czy oni zostali serio we piątkę?
No.
Ej, oni serio są w piątkę?
Ej, co jest?
Dawaj, Bas.
Ej, co jest? Ej, co jest? Ej, co jest z nim? Dobra, Bambik, on już umiera.
Dawaj, Bas, dawaj, Bas. Bambiku, nie, co on robi? Czemu on idzie do chmur? <laughs> Ej, ej, czy on miał gwiazdę gry?
Ej, co to jest za typek?
Bo on miał na pewno najlepszą akcję.
Mówi, co, bo jestem taki sławny.
Teraz gramy Duo Showdown.
Nie, nie wiem, co miał. Nie wybieram tej samej postaci chyba.
Dobra? Ale wtedy szybko przegraliśmy.
Albo...
Teraz musimy wygrać.
O!
Nita.
A wybierz inną.
Nie. Poczekaj. Wybiorę inny gadżet. Jeszcze będzie fajna muza. Ale chyba nie ma praw autorskich, więc sobie wolno włączyć.
Skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet.
Dobra, mamy lekko muzykę.
Dobra, Ela, skibidi toilet. Dawaj na lewo, dawaj na lewo.
Dobra.
O jeny, spocuch. Spocuch gra kitem, o nie.
Dobra, bez muzyki jednak.
Najgorzej.
No, zrób głośniej. Dobra, teraz atak.
Dawaj, rozwal to.
Poczekaj, bo ja musiałem sobie podgłośnić ciebie. Zium, zium, zium.
Dawaj tutaj, tutaj, tutaj. To jest Bambik. To jest Bambik, no, no, no. Dobra, rozwaliłem go, rozwaliłem go. Widziałeś, jak go rozwaliłem?
Kogo? To ty? To...
Tam jest El Primo. No, skrzynka.
O nie.
Zbieraj! Zebrałem.
Spike, ja idę.
O nie! Gnojek! Uciekaj, uciekaj. Ja go mogę zabić.
O nie, o nie, o nie.
O nie.
Atak! A! Zabij go. Ale...
Ja dogonię go.
Dobra, ja nic nie gadam, ja mam ultra skupienie 5000. Uciekaj.
Odganiam go, uwaga.
Filip, problem. Dobra, mam ulta.
O nie, jeny.
Dobra, zabiłem. Albo ty. Dobra, Filip, masz ulta, dawaj ulta na czarną godzinę. Albo nie, zostaw.
Co mnie walło? Widziałeś, że taki po prostu mały promień mnie walnął?
Nie.
No i po prostu się zleciało na mnie i zadało mi 1000 HP.
Aha.
Oto, to kupsko, co lata tutaj.
Dobra, Filip, nie krzycz. Nie krzycz. On jest walony.
Pinkowie. O nie. Oh no. No co tu zabiera mi 1000 HP? Ej, ja ich rozwalę. Ja ich rozwalę.
Wygrywamy głowami twoimi. Chłopie, głowy zabijają.
Jestem ulta.
Głowy każdego zabijają.
No, bo one, chłopie, 2000 bez ulepszenia zadają. A ja mam siódmy level.
Bardzo rzadki Star Drop.
A już wszystkie mam. Dzisiaj zebrałem.
Teraz zadymka. Na zadymę już nie graliśmy, widzowie. Czyli teraz nie wiadomo.
A no, no.
No.
Myślałem, że to tamta gierka, gdzie przegraliśmy. A ja wybieram oczywiście tę postać. Mam nowego skinka, więc biorę tego.
Uuu, ale buja.
A które mam wybrać?
Nie widzę,
Bo mam trzy.
bo w tej chwili wybieram kruka.
Ta. Nie!
He.
Pa, mam taką postać, taką i taką.
Najdroższa chyba jest ta druga.
Skina, sorry. Nie, ta jest, ma taką samą rzadkość co ta, ale jest brzydsza.
Czyli
Wszyscy mają chyba taką samą rzadkość. Myślę.
zabierz najdroższą.
Wszystkie mają taką samą rzadkość. Nie, bo gumowa Bibi jest ten.
Nie. Jedna.
Ta jest najładniejsza.
Nie ma gumowa.
Jakby
Dobra, dawaj!
gumowa jest najładniejsza.
Skiny tam, tam.
A w ogóle czemu wybrać kluka?
Bo mam fajną mutation. A nie, ej, to nie jest na mutację. Aha, fajnie.
Ja nie mam mutacji.
Dobra, fajnie. Nie chciałem wybrać kruka.
Ja też mam mutację do kruka.
No wiem.
Dobra, pa, kampisz tutaj i lecisz. Jak ktoś zabierze piłkę, to go walisz.
Małpa kamper. Podanie szybkie, wiedziałem, że skoczy małpiszon.
O!
Atakuję?
Ej, dobrze.
Jestem pro kruk. Dobra, umarłem.
Byłem od ulta Amber.
Ale chyba oni też umarli, bo...
Idzie po lewej. Nie, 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 nie dedły. Jedna dedła.
Dobra.
No mogu, mogu na was! Mogu, mogu!
Nie, nie, Filip, Filip, Filip.
Mogu, mogu!
Mogu, mogu. Pyszne i orzeźwiające.
Rozwaliłem.
Dawaj sam, dawaj sam. Wywalaj. Dobrze, ej, ten sam jest dobry.
Rozwalona.
Ten sam jest dobry.
No, mamy dobrego sama. In the
Bo on gra ciągle solo i jest nauczony, że nie ma kolegów i musi dobrze sam grać.
solo, solo.
Nie krzycz, Filip!
Ale próbuję coś zrobić, o nie. Oh no.
Ledwo co cię słyszę.
Oh no. Oh no, no, no.
No, no. Dobra, dawaj, nie śpiewamy.
Rozwalimy ich.
Walka.
A nie, Bambik za mnie.
Wiem. Ile hiperdoładowań?
O nie, hypercharge ma. Bambik. Pilnuję go, pilnuję go.
Wywaliłem piłkę? Dobra.
Weźcie. Dobra, umiera. Ej, umiera. Dawaj, jesteś, masz solo, masz solo.
Problem.
Solo.
Nie! Źle to zrobiłem. Noob. Jestem noobem, potwierdzam.
O nie.
Każdy mi tak mówił. Każdy mi tak mówił. Zawsze byłem wyzywany. Od małego mi tak mówili.
O nie, no. Dedłem.
What do, what do, what doing?
Jest, jest.
Może być gol!
Chyba spowolnij, spowolnij. Spowolniłeś?
<laughs> Polska górą!
O nie, hypercharge lecą na nas. Ma hypercharge aktywowanego.
Serio? Ale akcja, ale akcja.
Uciekaj, uciekaj. Wycofuj się, wycofuj. O nie. Mega problem.
Nie, nie, nie! Dobra? Nie! Zabij, dawaj, 1 na 1, dawaj. Nie, dobra.
O nie.
Nie, chronić, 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 chronić.
Sam, sam, sam.
Dobrze, chrońcie. Ej, bo wy jesteście na blisko, ja jestem jedyny na odległość. Dobrze, dobrze, Filip, dobrze, Filip.
Sam, sam, sam dostał piłkę. Ale essa. Szunia. Dobra, daję lajka Samowi.
Mi się nie chce.
Ej, Sam był najgorszy od nas.
Co?
Nie, najlepszy.
No.
Nie, bo jakby pomyliły mi się staty.
Aha.
Że myślałam, że 6 razy umarł i 7 zabił, a my 4 razy umarliśmy i 7 zabiliśmy.
Nie kumam cię, ale ok. Gram Spike'iem. Kupą. Gram gównem.
Wiem, to jest dobry. To jest
Melody.
To wybieram, bo będę szybki.
Filip, nie słychać cię, jakby tak cię słabo słychać.
To będę głośniej mówił.
Dobra.
Skibidibi.
Ale nie śpiewaj i nie krzycz.
Słyszycie mnie? Już tam słyszysz mnie?
Nie śpiewaj, nie śpiewaj i nie krzycz.
Ej, boty, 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 boty.
Boty, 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 lecimy. A w ogóle Spike jest na zbiorę klejnotów imo najlepszy. Ja ostatnio na rankedach to zauważyłem.
No to jest najlepsze.
No w ogóle najlepszy zatymiacz w grze, na rankedy, na tą mapę.
No! Bo cię zabiję.
Właśnie jak go zabiło się. Nie krzycz!
Dobra, zabiłem. Ale jestem wkurzony na niego.
Ale jak krzyczysz, cię nie słychać i widzowie mają problem.
Zesnajpiony. Zesnajpiony.
A widzowie są najlepsi.
Mają.
Co?
To nie moje.
<laughs> To nie twoje.
To nie moje dziecko. To co ja mam?
To nie. Ale to nie twoje.
To nie moje. To nie moje dziecko.
Jak kurde dziecko? <laughs> Jakie dziecko? <laughs> Kurde, problem. Problem! Ej. Filip, jak krzycz? Nas boty zabijają.
Gnojku! Bo ma wszystkie cuby.
Wiem.
Niby cuby. Oni tam kampią gdzieś. Jest zabity. No! Kolekt, kolekt. Ucieczka!
Problem.
Tymon, uciekaj.
Umarłem. Ale chrońcie. Dawaj, Filip, uciekaj, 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 uciekaj! Dawaj sprinty. Ja cię chronię. Nie zabierzecie tego.
Uciekłem wszystkimi ultami i gadżetem.
Poświęciłem się dla ciebie. Własnym życiem. W BS. Wygraliśmy.
Skibi dibi ochio.
Widzowie, dajcie znać w komentarzach, czy wolicie, jak nagrywam sam, czy z Fiko.
Ze mną.
Hagi wagi. Dobra.
I teraz gramy w Raj Zabójcy.
Tak. Dobra, chyba to jest wiadomo, co ja biorę. I bierz innego zadymiarza, Filip, bo wiem, że też to wybierzesz.
No. Dobra, wiem, kogo bym mógł wybrać, ale to nie ma mutacji, no.
Wiedziałem. No nie ma. Ten film już trwa 18 minut.
Będziemy snajpić.
Dokładnie to 7, 17 i 45 sekund.
Ile?
Nie oszukałem cię.
Teraz nie. Ej, Wojan!
Wojan!
Ej, Wojan team.
Dobra, Wojan, Wojan, Wojan.
Wojan.
Zabijamy Wojana.
No, w ogóle spray drop niedawno.
Pana snajpę. Ja w krzakach jeszcze zadaję.
Nic nie widzę, mam za daleki dystans z tego.
Wojan mnie zabił. Wojan. Dobra, Wojan jest dobry.
Ja nie widzę, gdzie walę. Ja nie widzę, gdzie walę.
Ja też.
Za bardzo, ja randomowo walę. Bo za długi dystans. Ej, Witek nas ogląda.
O.
Ej, co? Nie, nie powiedziałem jego imienia.
<laughs> Dobra.
Ale ja mam jakieś ADHD. Ta postać ma ADHD, bo nie umiem strzelać.
Dobra, spokojnie. Jak zawsze. Żarcik.
No tak, że właśnie umarłem.
Nie, Wojan ma... Ej, ale my przegrywamy. Wojan jest zbyt OP, nie możemy pozwolić, żeby Wojan wygrał.
Chowaj się.
Jak przegramy, to powiedz Filip, że jesteśmy mega fanami Wojana i że daliśmy mu fory, tak? Dobra, dobra. Bambik! Ult! I tyle. Dobra, chłopie, my to przegramy.
Nie, nie, ja wątpię. Wątpię w to, wiesz? Myślałem, że wygramy to.
<laughs> Ja też.
Totalnie nie wybucham, teraz jego mini mogę umrzeć.
Wojan jest zbyt OP.
Dobra, właśnie umieram.
Wojan jest zbyt OP.
Ej, każdy jest w tych krzakach, ucieczka. Uciekaj, ty bambiku. Ej, rozwalamy go.
Chodź, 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 chodź.
Ej, to na ciebie leci, Bambiku. No, ej, ja robię snajpę efektywną. Możemy to wygrać.
Dawaj, Filip. Leon, dawaj, Leonardo. Leonardo! O,
Leonardo Picasso.
ale snajpa.
Nie umiesz grać.
Przepraszam. Wybacz, Filipie.
Dedłeś. Umarłeś.
Dobra.
Dobra, wiem. Wiadomo, kogo wybieram.
Kto to? Co to jest?
To mam, proszę nie. Teraz. No.
Wybiorę...
Proszę nie straćmy pucharków.
Aha.
Ty możesz bronić safe. Zobaczymy, jak to będzie.
Nie, ja będę atakował, chłopie. Ty wiesz, jaki Dynamike jest dobry na atak?
Wiem. O, dobra, Jesse będzie bronić. Jak ma hypercharge, to mega dobrze.
Ekran sobie trochę zrobię inaczej. Dobra, jestem gotowy.
Halo.
Jestem już.
Proszę mi to rozwalić jakoś. Jeszcze tam skórkę rozwalam. O nie, tak, tak było, tak.
Problem. Ej, dobra, przegraliśmy. Mają czaka. Zapomniałem o istnieniu takiego zadymiarza w grze. Czak to zapomniana postać, widzowie. Jak się zgadzacie, to napiszcie w komentarzach tak. I też zostawcie łapkę w górę. Dla zasięgu. I suba, bo lubię suby dostawać.
Przegraliśmy. Ej, ma hypercharge, Bambik.
Ej, przegrałem z gadżetem.
Zrobię mu niespodziankę.
Niespodzianka!
It's a prank, bro.
Bambik.
Ej, możemy wygrać.
Jak? Ej, ej, jak? Ej, co my mamy tyle?
O nie.
Dobra, dawaj, dawaj Filip, dawaj Filip, rozwalamy szybko. Jest problem, ale rozwalamy. Dobra, bronić, nie,
Możemy to wygrać, tylko musisz mega dobrze bronić.
Nie, 1% przegramy, przegramy, przegramy.
Bronię własnym ciałem!
Przegraliśmy.
No bo Broka zdobił! Chciałam ciałem postaci.
Filip, nie krzycz! Nie słychać ciebie! Widzowie ciebie nie słyszą. Widzom będzie smutno. Chcesz, żeby widzowie przez ciebie płakali? Widzowie są bardzo uwu.
Może?
<laughs>
Ja biorę Piper.
A to są mutacje, chłopie, tam będzie Rafsik z mutacją.
A ile? Ja wiem, dlatego biorę Piper.
Ale Piper ma mało HP.
No i ale mam mutację.
<laughs> A, dobra. Inaczej teraz gadasz.
Jak coś do... A masz mutację do Piper?
Nie.
Dobra, bo ja bym mógł Tika też wybrać. Ej, Tik w ogóle z mutacją jest najlepszy, wszystkie mutacje najlepszy.
Co?
Jakby nie najlepszy, ale jak masz Tika z mutacją, to już czujesz, że tak nice, wygraliśmy. Mimo że jest piłka, to i tak wygraliśmy.
Może.
I taki Tik z hypercharge'em, dobra.
Dobra. Mają Rafsa, to było wiadome.
Ej, w ogóle wiesz, że to Kruk jest jedną z najlepszych postaci? Ja to zawsze Kruka wybrałem, kiedy miałem małe puchy.
My przegramy.
Mi się postaci pomyliły, sorry. Ja myślałem, że gram Mandy. <laughs>
<laughs> Jak?
Dlatego stałem w miejscu.
Aha, to fajnie. <laughs>
No Bambiku, ona tu stoi. O Jezu,
Dobra, Filip, nie krzycz.
Wypsikasz to?
<laughs> O Boże.
Dobra, Bambik, Bambik. Uciekaj, uciekaj, Bambiku.
Bambik. Nie krzycz.
Ja zrobiłem kupę.
Nie krzycz.
Dobra, to się nie opyla to myślić.
Nie krzycz.
Ona się zaraz tepnie. Ona się zmienia w Hagiego Łagiego i się tepa. Widzisz jaki sposób?
Chodź, leczyć się.
Rozwalimy ją, rozwalimy ją, rozwalimy ją. Mandy.
Dobra, dobrze, dobrze jest, dobrze jest.
Wiem, co ja robię.
Możemy wygrać.
Widzisz, jaki jestem pro player? Ej, dobrze, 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 dam radę.
Uuu! Zmarnowałeś ulta.
Ulta, ale jestem u góry. Ale jestem u góry, widzisz, jaka fajna pozycja?
<laughs> No dobra. Ej, pochwalił nas.
No ty Bambiku, czemu we mnie strzelasz?
On nas pochwalił.
Mam to gdzieś, że pokazujesz mi, że dobrze gram.
No. <laughs>
Dzięki, mega dzięki, wielkie dzięki.
Dobra, umarł. Dobrze jest.
Dzięki za wasze komendy.
Cicho. Filip, prawa autorskie.
To też wypsikasz, bo będzie autopromocja.
Właśnie.
<laughs>
Prawa autorskie. Dobra, Filip, to jest lasery. Trzeba unikać strzał tego bambika. Ja się boję, że po prostu mnie trafi ten strzał.
Ale ja meg. Ja się boję, że to mnie trafi i zabra znowu 1000 HP.
Nie! Filip, wybacz.
Czemu odedłeś? Czemu odedłeś?
Nie pytaj.
Zapomniałem, że to zadaje. Jak to zabrało mi 2000 HP?
Nie wiem, na mutacji on jest nie do pokonania.
What? <laughs> Czemu tam stałeś, Szymon? Czemu tam stałeś?
Nie pytaj.
Czemu tam stałeś?
Dobra, widzowie, to by było na tyle.
Ej, to koniec filmu.
Trzymajcie się. Do następnego.
No.
Elo.